Babice informacja, Sierra Papa Mike Alfa Charlie, dzień dobry.
Mike Alfa Charlie, Babice, słucham.
Mike Alfa Charlie, po uruchomieniu poprosimy o zgodę na kołowanie do pasa w użyciu spod hangaru czwartego w planie lot do grądów.
Można kołować 1-0, QNH 10-03, południowy wiatr, 2 metry. Przed betonowym proszę zgłosić.
W użyciu 1.0 QNH 10.03 kołujemy przed betonowym, zgłosimy Sierra Papa Mike Alfa Charlie. Babice informacja, Sierra Papa Mike Alfa Charlie w punkcie oczekiwania do zajęcia pasa 1.0, gotowi do zajęcia pasa.
Mike Alfa Charlie na piątkę, można zajmować i startować.
Zajmujemy pas i startujemy po gotowości Sierra Papa Mike Alfa Charlie.
Wracacie dzisiaj?
Tak, wracamy dzisiaj, Mike Alfa Charlie.
Dziękuję.
Babice Info, Sierra November 31 X Papa, bardzo dzień dobry.
31, Babice, słucham.
Aktualnie przed piątką za ciągniczkiem prosimy pod wieżę i sugestie odnośnie nas.
A można holować. Proponuję środkową i na Carrefoura, na wschód.
I holujemy i będzie środkowa na Carrefoura 31 X Papa.
Z wiatrem do 1-0, Kilo Charlie Mike.
Jedynka, Babice.
1 Kilo Charlie Mike.
Mike Alfa Charlie, startujemy.
Startujcie, Babice.
Positive rate gear up. 600 stóp, klapy, światło,
Babice Info, dzień dobry, Sierra Papa Foxtrot Zulu Whisky, jak mnie słychać?
Na piątkę.
I również na piątkę, spod czwórki kołujemy do pasa w użyciu i chcielibyśmy po starcie po 1.
pompy.
Jeden można będzie zrobić. Do 1-0 proszę kołować. QNH 10-03, wiatr 150 stopni, 3 metry.
Babice informacja, Sierra Papa Mike Alfa Charlie, krótko przed Zulu i przechodzimy na łączne z Olsztyn informacją na 118 775. Dziękuję i do usłyszenia po powrocie.
Do powrotu Babice, dziękuję.
Olsztyn informacja, Sierra Papa Mike Alfa Charlie, dzień dobry.
Sierra Papa Mike Alfa Charlie, już informacja, kłaniam się.
Mike Alfa Charlie, Tecnam P2006T po minięciu punktu Zulu, 1800 na 10.03, squawk 7000, wykonujemy lot do Grądów z Babic.
Sierra Papa Mike Alfa Charlie, przyjąłem 7000 po minięciu Zulu. Obserwuję QNH 1003.
QNH 10.03, Sierra Papa Mike Alfa Charlie. Grądy Radio, Sierra Papa Mike Alfa Charlie, prosta 09.
Sierra Papa Mike Alfa Charlie, możesz lądować.
Lądujemy, Sierra Papa Mike Alfa Charlie. Final check, landing gear down 3 green, prop lever full forward i fuel pump on.
Go around, go around.
Mike Alfa Charlie, go around. Positive rate gear up. Mapy światło. Pompa.
Babice Info, Sierra Papa Whiskey Tango Hotel, witamy ponownie.
Whisky Tango Hotel, słucham.
Sierra Papa Whisky Tango Hotel spod hangaru numer 4, kołowanie do pasa. Jeśli można, to start 2.8 i odejście w rejon cmentarza północnego. I jeśli można, z 2.8 byśmy wystartowali, tylko jeszcze próbę musimy zrobić.
A na razie Alfą podkołujcie do krzyżówki Babice, break, break, Mike Alfa Charlie. Pełne lądowanie będziesz wykonywał, czy jeszcze jakieś manewry?
Nie, Mike Alfa Charlie, wykonujemy pełne lądowanie, aktualnie prosta 1-0.
Można lądować 160 stopni, do 2 metrów wiatr aktualny.
Lądujemy Mike Alfa Charlie. Final check, landing gear down, 3 green, prop lever full forward, fuel pump on.
Minimum, minimum.
Głos mnie zawsze uspokaja. Ja to wiem, że lotnisko, człowiek się na oczy już. Dobra, już obie manetki zdejmij. Prawa lotka, prawa lotka. Spokojnie, bo ja najpierw podhamuję, a potem dopiero będziemy się łamać. Dobra.
Foxtrot Zulu Whisky, gotowi do zajęcia pasa po stronie silnika.
Można na warunki w gotowości można startować. Wiatr zmienny południowy od 150 do 180 stopni, do 2 metrów aktualnie.
Zajmujemy pas 1 Foxtrot Zulu Whisky.
Mike Alfa Charlie, pas zwolniliśmy w Alfę, kołowanie do hangaru czwartego.
I z uwagą proszę zgłoszone kołowanie od hangaru w kierunku pasa. O, już chyba widzisz Cessnę.
I Cessnę obserwujemy i z uwagą kołujemy Sierra Papa Mike Alfa Charlie.
Whisky Tango.